Zwłaszcza podczas upałów letnich, wspieranie i wzmacnianie serca i osierdzia. Jeśli Twoje serce przyspiesza albo czujesz, że jest Tobie ciężko podczas upału, ważne jest, żeby zrobić te dwie praktyki. Masujesz punkty, które są głęboko, najgłębiej w Twojej dłoni, czyli punkt Laogong, punkt ciężkiej pracy, który jest na meridianie osierdzia. trzydzieści sekund na jednej ręce, trzydzieści sekund na drugiej. I powtarzaj to w ciągu dnia, wtedy kiedy tylko masz wolne ręce. Kolejna praktyka to ostukiwanie nadgarstków, jeden o drugi. W tej przestrzeni, gdzie jest linia meridianu serca, która biegnie od małego palca i przez całą rękę. Ostukuj w taki sposób, rozmasuj w taki sposób lub rękoma. Co jakiś czas masuj te punkty i zobaczysz, Twoje serce będzie funkcjonowało dużo lepiej. Jest jeszcze dużo punktów na meridianach serca, osierdzia. Serce to bardzo ważny organ wewnętrzny, jest połączony ze wszystkimi organami wewnętrznymi. Jest bardzo czuły i delikatny, można je bardzo szybko rozstroić i szczególnie u kobiet jest bardzo ważne, żeby zadbać o serce, bo statystyki pokazują, że właśnie kobiety częściej zapadają na choroby związane z sercem.